Krzysio fajny chłopak, dzisiaj ma sześciopak, jeździ na rowerze, składa kanał w ofierze, ma również dwa koty, dla pani Karoty. Pani Karota jest z gościa 3 i tej piosenki słuchasz ty, od wczoraj na kanale, pa idę na salę, kończę już to śpiewać, bo na salę trzeba jechać. Gości 1000 i gość 3, tak i teraz słuchasz te piosenki, ty. Bo ona jest git, po to jest ten beat. Słuchajcie też gość 2, bo ona jest dobra.
Będą też nowe goście.
Piosenki nie proście. Zaczynam już tworzyć gość 4, na pewno zdążę przed Christmas Mary.